Witanko widzów. Święte witanko. Tak, święte.
Dzień dobry.
Witam. Zakręć kołem fortuny.
No to wypadnie.
Trzy diamenty. Proszę bardzo. Dalej daj radę w mieście. Ludzie nie chcą ze mną grać, nie chcą być kepsami. Bo zjadłem trującego kepsa. Co to? O, ja kocham Mario. Panie, więc widzowie, dzień dobry i witam kogo? Was. Jak się nazywacie, wpiszcie w komentarzu. Bo chciałbym wiedzieć moich pierwszych 10 subskrybentów. Tak to nie będę chciał. Bo później będę czytał, jak będę miał 20, to będę czytał i czytał jeszcze raz. Jeszcze raz czytał. No, więc tyle. Ale widzowie, myślę, że chyba w tą grę jednak nie zagramy, tylko w coś innego. Dobrze, więc może zagramy w podbój świata narodów. I tam trzeba krzyczeć! Ej, mam nadzieję, że nie będziecie słyszeć, bo muszę niestety krzyczeć, jakby wanna nas goniła. A raczej głowa nas zacznie boleć. Da się to jakoś przyciszyć? Może się samo przyciszy, widzowie. Co to był za dźwięk? Ej, jesteśmy w drużynie tajlandzkiej. Jaki Tajlandia to Ej, czemu ty grasz Włochami? Ty grasz Włochami?
Pójść w dupę.
Ej, my będziemy ze sobą walczyć.
A gdzie jesteś?
W kolorze
Dobra, widzę cię.
tatowym. Jak podbijamy, musimy gadać po japońsku.
Ej, ty
No to dołącz do nas! Czemu ty masz nogi te? Ja cię właśnie pokolorowałem.
Nie, nie koloruj mnie.
Pokoloruję cię.
Nie, no nie koloruj mnie.
Już cię krępuję. Dobrze, mamy ten sam. Podbijamy Japonię. Musimy mieć Nippon. Co się dzieje? Jak z nimi? Cing, ciang, ciąg, majtki. Co? Podbijamy ciekawe tereny. Steal a Brainrot to nie. Ludzie! Ludzie i dzieci i wszyscy, którzy to oglądają. Mój kolega jest wściekły. O nie! Cześć, Keks jest dziwny. A może się pokolorujemy po kepsu? A może się nie pokolorujemy? Ej! Państwo kepsowe powstaje! Zobacz, jakie państwo kepsowe! Ja tego nie kontroluję! Ratunku!
Nie, ty miałeś kropkowy.
Miasta keksowe! Co się dzieje? Atakujemy keksa! Uuu, uuu. Atak na kepsa. Co się robisz kepsem? A raczej kebabem. Ludzie, w szkole zrobili toksycznego kebaba.
To jest.
A raczej udawali, że...
Ej, bo on nas atakuje!
<laughs> Walcz! Walcz! Nie poddawaj się!
Ej, chyba drugą stronę tam chyba.
Jak przegramy, to przegramy. Jesteśmy Polską. Uciekamy! Nasza cała grupa ucieka do państwa. Państwo jest we Włoszech. Przeprowadziliśmy się do Włoch.
Nie, atakuje nas! Atakuje nas.
Mamy za dużo ludzi aż. Podbijamy nowe terytorium.
Ale ja wygram.
Ej, jedzą nas! Trzeba podbić wielkie Niemcy. Podbijamy tajne tereny.
Ej, tutaj jest Wrocław! Wrocław!
Co się tak dzieje?
Kraków!
Musimy...
Jest Polska! Ej, to jest normalnie Polska!
No tak! Przecież to jest cały świat!
Dobra, ja
Czemu?
No tak, zobacz, to jest Polska!
Robimy Unię. Unia, wchodzę do was! Unia, Unia! Wchodzę do was, wchodzę do was. Ja chcę wejść do was. Nie! Walczcie, walczcie z tym, walczę z tym! Walczcie, walczcie, walczcie. Czekaj, musimy przejąć tylko Włochy. Nie!
Czyli tu już tyle terenu! Co z tych terenów?
Dobra, atakuj go!
Atakuję, tylko czekaj, muszę kupić coś. Co? Moje stare tereny. Chuj z wami. Wojna! Wojna o Pepsi. Robi się Pepsi. Daj skalpel! Czekaj, żeby nie być Pepsem, musimy zrobić znienawidzony kolor Pepsa. Na tu, gdzie mieszka najwięcej Pepsa. Proszę bardzo. Mamy wojnę z Pepsem. Co tu się dzieje? Co? Polska się buntuje. Państwo polskie.
Jezu! Nie! Kurde!
To jest państwo polskie.
Nie! Nie, szybko Polskę trzeba odnowić. Ten małe to głupie.
<laughs> Ej, nie wolno przeklinać u mnie!
No.
Widzowie, nie słuchajcie go, jak przeklina! Widzowie, proszę mu coś powiedzieć! Napiszcie w komentarzu! Nie przeklinaj! Proszę bardzo. Wojn! Co ty chcesz grać innego? Dobrze, więc zatańczę sobie słonia. Nie. Widzowie, jest wielkie imperium. Wielkie imperium. I ja naprawdę. I ludzie, za ile chcecie zjeść? Więc co chcecie dostać? Coś mi się wydaje, że chcecie kurczaka i Że chce się w jakąś po prostu nową grę. Więc my robimy. Dobrze, więc może zagramy w coś takiego. Widzowie. Ale tam nie będzie wojny.
Będzie, bo już widzę kolorowanie.
Ej, popatrz, jaką mamy mapę.
Całą dla siebie.
Mamy tyle map mamy.
To jest cała mapa świata.
Światów. Wow, ja będę na tej mapie, co?
Nie.
Na tej idziemy. Kim będziemy grać?
Nie.
Dobrze, więc widzowie, robimy... To robimy. Czekajcie. Obojga narodów ma to. No. Obojga narodów. Obojga narodów ma tyle. I robi Unię z Węgrami. I atakuje Czechosłowację. Dobra, więc widzowie, popatrzcie, jaka piękna gierka. Naprawdę bardzo piękna, prawda? A teraz atakujemy Niemcy atakujemy. Mamy Niemcy. A teraz robimy Unię z Rumunią. Raczej mamy sojusz z Rumunią, takie, że podbijamy. Teraz będziemy teraz walczymy z nimi. Więc widzowie, daj mi szkawkę.
Dobra.
No. Teraz zagramy w coś innego i teraz na zawsze. Teraz to będziemy grać. Znaczy nie na zawsze, tylko że dzisiaj na zawsze. Więc zagramy z Kornelem w, proszę bardzo, uciekanie lawy. Jesteśmy robakami.
Ej, mi się to nie podoba. Czekaj, możemy na kogoś innego. Nie. Nie. Nie, gramy w coś innego, w inną lawę. Dobrze, więc widzowie, tutaj nowa lawa będzie. Dobrze, więc czekajcie, widzowie. Więc zagramy w sobie w farbę państw. Proszę bardzo, to jest dziwna gra, wychodzimy. My, widzowie, dzisiaj sprawdzamy wszystkie gry. Prawie na Robloxie. Co żartuję? Prawie to się nawet nie da. No to co? No to widzowie, zagramy sobie w... Co by tu sobie zagrać? Przeżyj ślimus. Dobrze, widzowie, więc musicie chwilę na mnie poczekać.
6, 7. 6, 7.
Dzień dobry widzowie, witam znowu. Jednak kolega z nami nie gra. I będę sam nagrywał. Proszę bardzo. I kolega musiał pójść zjeść obiad. Więc widzowie, więc może zaraz pójdzie, może szybko zje kolację. Znaczy obiad. Dobrze, widzowie, jednak wychodzimy. No więc może zagramy zwycięstwem bloku. Dobrze, więc gramy w głos w nową mapkę. Wybieramy nowy blok. Oh my god. Musimy przed tym uciekać. A może nie, oh my god. O nie, spadłem. Może jeszcze kiedyś będzie super. Ja wygram. Zobaczycie, że mój kolega jest przegrywem.
Coś tu powiedział. To jest mało.
Zobaczycie, że ja jestem najlepszym na świecie.
Jak ja wygram, to ty
Bo on, jak zawsze z nim gram, to zawsze przegrywał.
Ten drugi keps poszedł spać. Już keps nic mi nie zrobi, na szczęście. Już kepsy nie są groźne. O, kepsy już nie są złe kepsy groźne. Teraz złe kepsy są dobre kepsy. Bo teraz te kepsy nie istnieją.
Przewidziałem, że to samo.
I oczywiście, że kocham kulki, więc bierzemy kulki. Bar. Szybko. Spadamy gdzieś. My gdzieś spadamy. I teraz... O, mamy kilka miejsc, znaczy drużyn, znaczy czegoś. Więc widzowie, dzisiaj zatańczymy znowu Cancuna. Widzowie, jestem już na drugim poziomie. Pa, pa, musimy siedzieć jak najdłużej. Jestem ostatni.
Ja się dalej
Ja jestem na drugim już. Siedzimy jak najdłużej na tych klockach. Więc widzowie, znowu przegrałem, bo gra postanowiła mnie oszukać. Widzieliście sami na nagraniu, jak mnie gra oszukała. Jak mnie wstrętna gra oszukała. Gdzieś nas denerwuje. O nie. Musimy pobawić się w kepsa. Jednak nie.
Wygrałem.
O nie! Mój niezwyciężony kolega, który nic nie umie robić.
Idzie spać. Idzie spać to 3 minuty. Na szczęście syn nie nagrywa. Spadam na kepsie. Na szczęście to się pojawia i...
No weź.
No i co z tego, kolego i koleżanko? Zelo Chrystrusie.
Zero max.
A tu jest... Adaś Śliwa wygrał.
Miał 5, masz więcej. Masz 60.
Więc ja wygrałem, on przegrał. Widzowie.
No boś ty mnie przecież zero.
No i co z tego, że mnie przepchnąłeś? A może mnie zjadłeś? Widzowie, jak myślicie, czy mnie zjadł Kornel?
Może to
Dobrze, więc zagramy roszczeniowe matyki.
Nie!
Roszczeniowe bloki.
Nie, tylko nie to.
Znikające roszczeniowe bloki.
5 minut w tym.
Zjeść kepsa trzeba. To tam można jeść kepsa? Widzowie, już przestajemy gadać o kepsach, dobrze? Podoba wam się to, prawda? Nie, tak, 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 nie, tak. Do, re, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol, do, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, mi, fa, do, re, mi, fa, sol, la, no, do, mi, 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 do, do, mi, fa, sol, do, mi, fa, sol, la, do, ma, no, mi, fa, to, li, pa, szu, pa, si, pu, si, psa, pu, ka, mik, muk, bik, bak, trik, puk, tik, tak, tik, tak, muk, bak, big, bak, drik, bak, nuk, dak, buk, bak.
Co ty gadasz?
I widzowie, zatańczymy kankana za 3 minuty.
Tylko możesz w tym będziesz wiedzieli. Leser.
Nie.
No czemu?
Czemu? Kiedyś zagramy kankana. A Kornel gra?
Nie, nie gra.
Czemu Kornelus nie gra?
Bo chce grać w coś innego.
Łup, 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 łup. A ja jestem sam? Bo coś to długo trwa. Nikogo nie ma. Nie?
Na górze są. Albo na dole się trzymają.
Na dole? Nie no, nie trzymają się na górze.
Dobra, no to jak ty może spadniesz, to ty wygrasz to nie wiem.
Ale wiesz, że to jest ryzyko. Ej, a to się pojawia, bo coś długo siedzę. Tutaj, widzowie, czy ja długo siedzę? Ja tu długo siedzę! Łup. Łup. Ej, no nikt tu nie gra. Ktoś czeka. No póki spadniemy chyba. Spadnę. Idę już tu. Żeby... Ale szybko tu znikł. Ciekawe, kto wygrał. Jakiś Lukas wygrał, ale przecież to nieprawda. Ja powinienem wygrać, tylko gra oszukiwała nas. Prawda. Mówię prawdę tylko.
Czy gra oszukiwała?
Więc widzowie, wiecie co? Wiecie co, widzowie? Pa, pa!